No i w końcu mam przed sobą bardzo ciekawe miejsce. Jest ryba. Jest. Jest ryba. Jest ryba. Cześć, witam Was w kolejnym odcinku i z racji tego, że film z bagien Wam się tak podobał i było aż 30 tysięcy wyświetleń, to chcę wykorzystać ten fakt i mam dzisiaj jeszcze ciekawszy pomysł na odcinek. Mianowicie zabieram belly boata i będziemy robić spływ w najdzikszą rzeką, jaką znalazłem. I tak, będzie bardzo ciekawie, bo prawdopodobnie mogłoby tak być, że w tym roku nawet nikt tutaj nie pływał i te ryby, które dzisiaj trafię, mogą być nawet niepokute, naprawdę dzikie. Jestem mega podekscytowany, bo to chyba będzie najciekawszy wyjazd na ryby, jaki kiedykolwiek w sumie zaliczyłem. No bo naprawdę, takie rozdziewiczanie tej rzeki będzie dzisiaj. Także trzymajcie kciuki, aby się udało połowić. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jeśli nie oglądacie mnie na bieżąco i działamy. Ale będzie bardzo ciężko, bo lataliśmy tutaj dronem i widzieliśmy, ile jest zwalonych drzew. Będę musiał co chwila tak naprawdę schodzić z tego belly boata i na brzeg i później z powrotem się wodować. I tak non stop. A na końcu jest bardzo duże rozlewisko i takie bagna XXL, czyli tak naprawdę powtórka z rozrywki z tego sezonu, jak byłem na bagnach, tylko że te bagna będą jeszcze większe i będziemy je obławiać na belly boacie. Mam nadzieję, że zachęciłem Was do oglądania tego filmu. Na pewno samego siebie bym zachęcił. Dobra, idziemy łowić. I oczywiście o czymś musiałem zapomnieć, a mianowicie o tym, że łowię na spinning i nie wiem, na co się dzisiaj nastawiać, bo ta rzeka może mieć naprawdę bogaty rybostan po jazie, wzdręgi, okonie, szczupaki. No oczywiście szczupaków nie chcę łowić, bo jeszcze nie ma maja, ale mam ze sobą woblery, gumy przeróżne, GF1 Great Fisha, duże i małe te baby, więc naprawdę będzie wachlarz możliwości i mam nadzieję, że dam sobie radę, bo naprawdę jest tych zwalonych drzew, tak jak powtarzałem wcześniej, bardzo dużo. Nawet się zastanawiam, czy zakładać na początku płetwy, czy jednak sobie je odpuścić, bo będę tyle razy schodził. Na początku jest dużo tych zwalonych drzew, także decyzja zapadła. Na początku będę łowił bez płetw, czy płetw, jak to się poprawnie wymawia, nie wiem, bo polski język to trudny język. Mimo że trochę jestem jeszcze chory, to jestem też mega podekscytowany tym łowieniem dzisiejszym i zapomniałem, że jestem chory. <laughs> No, nie mogłem jakoś, wiedząc, że będę miał dzisiaj wolne, bo są święta, nie wyjechać na ryby, no kurczę. To by był słaby dzień. Bez ryb, zdecydowanie. No i czekamy na to pierwsze branie. Na coś takiego, co spowoduje, że będzie mi się bardziej chciało łowić. <laughs> Cokolwiek. Byleby była oznaka życia. No przydałaby się kamera 360, bo na pewno by były jeszcze ciekawsze były te ujęcia z bellyboata. Pomyślę nad tym, żeby jak będę łowił z bellyboata, mieć tą 360, no bo jednak zdaję sobie sprawę, że to może się przyjemnie jeszcze oglądać ciekawiej, bo będzie kadr z tak zwanej trzeciej osoby. Ale póki co punkt widzenia POV. No i w końcu mam przed sobą bardzo ciekawe miejsce, bo jest zwalone drzewo i pod nim myślę, że może być ryba.
Jest ryba. Pierwsza ryba dzisiaj. I to chyba jest okoń. Albo jazik. Okoń. Ładny. <laughs> No i zmiana na woblerka. Jest piękny okoń. Ale cieszy ta ryba, bo powiem wam, że jest to z miejsca no bajecznego. Dobrze, w końcu dostałem branie, czyli impuls, który spowoduje, że będzie mi się chciało jeszcze bardziej łowić. I o to chodzi. Jest banan na twarzy, jest piękna pogoda, jest otwarcie chyba najciekawszego odcinka w tym roku na moim kanale. Zmykaj, wariacie. Ależ tu jest przepięknie. Prawda, ptaszku? <laughs> Pewnie, że tak, ale to dopiero początek. Kolejne drzewo pokonane, ale muszę jeszcze wrócić po wędkę. Mogłaby być jedynie troszkę głębsza ta rzeka, bo na razie... Ło! I mniej mulista. <laughs> Ale na razie nie ma tych dołków za wiele. A jak już się jeden fajniejszy znalazł, no to faktycznie wyszedł ten okoń. Dobra, chodź tutaj, bellyboacie. Wodowanko kolejne, już chyba dzisiaj szóste. Ale tak jak mówię, spodziewałem się tego. Widzieliśmy na dronie, jak to wygląda przed tym, jak wybrałem to miejsce na łowienie. Ale dobrze, że nie założyłem płetw, szczerze mówiąc, bo na razie tu jest płyciutko. Tutaj głęboko. Akurat, wykrakałem. Miejscówki są bajeczne, ale jak na razie rybek brak. Ptaszki. Jest. Szczupak. Nygusek. No cóż, tego niestety, ale spodziewałem się najbardziej, bo jednak szczupaki są wszędobylskie. Ale jest! No i wypuściłem szczupaka, możecie wiedzieć lub nie, ale powiedziałem, że by rósł do metra i że za 10 lat się widzimy z powrotem, ale <laughs> zobaczymy, czy go jakiś dziadek nie zeżre. No pływa w takim miejscu, że raczej dziadkowi by się tutaj łowić nie chciało. Nie wiem, bo tutaj nawet dojazdu nie ma samochodem. No może jest jakaś szansa, że urośnie. Myślałem właśnie, że tutaj może być jakiś szczupaczek, okonek, bo tu jest takie spokojniejsze miejsce. Pamiętajcie, że jak łowicie na fluorokarbon, to trzeba patrzeć, czy szczupak nie przegryzł fluorokarbonu, albo chociaż go nie jakby zranił, żeby nie było widać też ząbków, bo później traci na wytrzymałości, możecie stracić rybkę. No ale widzę, że tutaj czyściutko. No już zrobiło się naprawdę gorąco, wybija godzina 11, a ja patrzyłem przed chwilą na mapie Google, gdzie jestem i dopiero 1/4 odcinka przepłynąłem, także taki mały skrawek, a przede mną najciekawsze miejsca, bo tam dalej robią się bagniska i robią się fajne zakręty z fajnymi dołkami. Także oby Się trafiły jakieś jeszcze ryby. Liczę na wzdręgi, mam ze sobą GF Baby, także na pewno popróbujemy wzdręgi, jazie jakieś połowić, a może trafi się coś, o czym nawet nie śni mi się myśleć. Ten odcinek rzeki z kolei bardzo zarośnięty, no ale liczmy na to, że później będzie lepiej. Tutaj mała reklama, bo pamiętajcie, że przynętek, na którą dzisiaj łowię, czyli sieka bzyka, znajdziecie w Wędkarz Pro, a wpisując kod FIFEN8 wspieracie mnie, a przy okazji macie 8% rabatu na zakupy w Wędkarz Pro. To taka mała anegdotka, a teraz zakładamy z powrotem woblera, bo guma w tych drzewach zwalonych niestety się za dobrze nie spisuje. No i teraz mam zaczep, a oprócz tego przed nami jest masę drzew, więc zostawiam teraz belly boata tam. Obłowię sobie te miejsca, bo szkoda by było ich nie obłowić. I później tego belly boata zabieram z powrotem i idziemy tam w dół rzeki kawał drogi, aż żeby minąć te drzewa po prostu. Może przejdę z tym belly boatem jakoś na plecach i damy radę to zrobić. Na razie odczepiam przynętę i obawiam sobie te zwalone drzewa. Ale genialnie mi się łowi dzisiaj. To zdecydowanie nie będzie najłatwiejszy fizycznie dzień. No i właśnie widziałem sarenkę, dosyć ładną, pokaźną. No chyba zaczyna się robić ciekawiej, powiem wam. Nie chcę zapeszać, ale tutaj rzeka wygląda na głębszą, za tymi zwalonymi drzewami. No tu już jest głębiej, ciekawiej na pewno. Zapowiada się naprawdę nieźle. A jesteśmy coraz bliżej bagien, przypominam. Oby tylko rybki jakieś się w końcu pojawiły, bo teraz tu ten odcinek rzeki z 300-400 metrów jest martwy na razie. No tutaj to już jest genialnie. Tutaj już pachnie i śmierdzi rybą, bo jest głęboko. Jest powolny nurt. Kaczuchy. Wyrośnięte kaczuchy. Jest ryba. Mamy rybę. O, jest duża. Ciekawe co to. Szczupak. Nie, jaź. Tak, ładny jaź. Piękny.
Nie mam podbieraka niestety, bo mi zaginął gdzieś, jak przetransportowałem bellyboata, chwila nieuwagi, a rybka leciutko wcięta, ale jest. Piękny. No kawał rybki, kawał jazia. Już jestem zadowolony, bo marudziłem, marudziłem, ale w końcu ta rzeka wygląda ciekawiej przy tym bagnisku, o którym cały czas wspominam, które dla mnie będzie najciekawsze. No i melduje się jazik na woblera. Oh yeah! Nie mierzymy, bo to żaden rekord, ale 4 dyszki to myślę spokojnie. I pan Jaź trafia do wody. Papa. I fajnie. A rzeka się jeszcze ciągnie. Nie chcę nic mówić, ale po raz kolejny siek bzyk kosi. Więc oczywiście wiecie, gdzie go szukać, bo już tu dzisiaj mówiłem. Kod FIFEN8, 8% taniej. A teraz mówimy dalej. I sam nie lubię takich reklam, jak oglądam innych youtuberów, ale prawda jest taka, żebym ja mógł się tym zajmować dużo częściej niż zwykły człowiek, czyli łowieniem ryb i nagrywaniem filmów, to muszę takie rzeczy robić. Więc mam nadzieję, że to rozumiecie. Po raz kolejny zwalone drzewa, więc obłowię sobie trochę z brzegu. No tutaj na gumkę idealnie, ale gumy mam w pudełku w bellyboacie, więc już niech będzie wobler. Jest ryba. Ciekawe co to. Branie dosyć agresywne. Kolejny chyba jaź. Nie, okoń. Ładny. Taki pod 30. No może trochę przesadziłem, ale jest. Fajowo. Coraz lepiej idzie. No i pięknie. W końcu rybki się zaczęły pojawiać. I to takie rozsądniejsze. Już po prostu inny charakter przybrała rzeka. Wcześniej były płycizny, szybko płynęła, a teraz jest głębiej i płynie wolniej. A te bagniska zapowiadają się prześwietnie. Skoro coraz bliżej bagnisk jest coraz więcej ryb. Jest kolejna ryba. Ale to był szczupak i obciął mi przynętę. Cholera. A mam tylko taką jedną. Ale mam jeszcze takiego sieka, tylko że w innym kolorze. Dobra, założyłem gumkę i powtarzamy w te same miejsce. Bo tutaj dwie rybki się zameldowały. Jest. Okonek, mamy go, mamy drania, mamy skurczybyka. Na GF1. Proszę bardzo. Jak liczyłem, że tu trafię ryby, no to że będą bardzo wygłodniałe, bo raczej haczyka tu wcześniej nie widziały. Oraz przynęty sztucznej. No i faktycznie brania, jak już teraz się pojawiły, to są bardzo mocne i agresywne. Myślałem, że ryba. Wodujemy je z powrotem, bellyboaciarza.
Ekscytacja rośnie, bo rybki się już pojawiły. No ale wredny szczupak niestety zeżarł mi bzyka, ale to dobrze, może tak chciał los i teraz sobie połowię trochę więcej na gumy. A jednego bzyka też mam, tylko po prostu w innym kolorze, także najwyżej go założę. Jak gumy nie będą dawały efektów, ale dają. Jak widzicie, dają. Już złapałem dwa okonie. Jest ryba. I co to? I co to? Szczupak? Tak, chyba szczupak. Ale jedzie. No silna ryba. A może on jest duży naprawdę? Na GF1? No nie jest duży, taki 50. Ale w kondycji niesamowitej. Co? Płyniemy w górę? Tak to się zmęczysz, kolego. W górę rzeki to się zmęczysz, no ale taka 50. O, GF1 mu wystaje z buzi. Chodź tutaj, chodź tutaj. O, pięknie. Fajnie, że jesteś, ale już byś się mógł poddać, bo tam dalej są fajne miejsca, a jakbym się chciał sobie je obłowić, a nie walczyć z tobą. No dobra, chodź tutaj. Ech, wypniemy cię, bo jesteś bardzo płytko zapięty. Patrz, jak jesteś zapięty. I spadaj. A tu już pomału zaczyna się robić bagniście, tak jak wspomniałem. Zaraz pewnie będą się pojawiać liczne wzdręgi, bo jak patrzyliśmy na dronie, tutaj ma być też bardzo dużo właśnie zarośli, a wzdręgi lubią takie miejsca. Łokuń. No, na woblera by się może częściej meldowały jazie, no ale mam gumki, więc działamy. Pewnie jaź też pewnie się, jest szansa, że się trafi. Dobra, pokonałem jedno z ostatnich drzew, więc czas teraz pokonać ryby w końcu. Jest ryba. A nie wiem, czy to nie będzie szczupak. Znowu. Niestety. Ale to przynęta wpadła tylko do wody. Tak jest, szczupak. Ten może obciąć. Ajej. Chodź tutaj, nie obcinaj mi. Ale silny. Nic cię nie pożrę, ja cię tylko zaraz wypuszczę. No, może lepiej byłoby faktycznie na te woblery łowić. Sam już nie wiem. Ale woblery mam jakieś liche. Poza tymi, co mam.
No nic, odpinamy. Płyniemy, płyniemy. Dokąd my dopłyniemy? Do bagien, coraz bliżej. A i tak długo płynę. Wydawało mi się, że będę tam koło 15, a już jest 16. Założyłem teraz małego woblerka Oskę z sieka. Już kończy się rzeka, zaraz będą bagna. O, chciałem właśnie powiedzieć, że chcę złowić jazia, było branie. Ale slalom gigant to jest po prostu... Dzisiaj jest to męczące wędkowanie, ale bardzo przyjemne, bo mam świadomość, że mógł tu nikt nie łowić. I wyniki nie są najgorsze, chociaż jeszcze przydałoby się spuentować czymś większym. Jakiś okaz, skoro już wpłynąłem w taką dzicz. Ale zobaczymy i tak jestem zadowolony. No i zbliżamy się nieubłagalnie do bagien, czyli do tego miejsca, o którym wspominam cały czas. A tam orzeł lata, mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. <laughs> Kurde, ale powiem wam, już rzeka zupełnie znowu inaczej wygląda. Tym razem jest węższa i no już kryje mnie na pewno, więc nie chcę schodzić z tego bellyboata w żadnym wypadku. Przecież teraz widzę, że kolejne drzewo, kolejny raz trzeba będzie się wodować. Ale jesteśmy już na tyle blisko, że mi to nawet nie przeszkadza. Także punkt kulminacyjny dzisiejszego filmu przed nami, już za momencik, bagienka. Tylko pytanie, czy tam coś będzie, bo ja tam nigdy nie łowiłem. Ale na mapach Google to na pewno świetnie wygląda. Udało mi się jakoś ominąć to drzewo, nie schodząc z niego. No nie wszystko dzisiaj nagrywam oczywiście, bo przegrzewa mi się kamera, będę musiał coś z tym zrobić. Jeśli macie jakiś pomysł, to nagrywam DJI Osmo Action 4 i możecie pisać w komentarzu, co zrobić, żeby się nie przegrzewało. Dodam, że nagrywam na powerbanku, może jakbym miał wymienne baterie, to by się udawało nagrywać bez przegrzewania, no ale tak jest jak jest. Dobra, wobek i jedziemy. Ostatnia prosta i później bagna. Dobra, jak widzicie, założyłem płetwy, bo już jesteśmy na takim miejscu, gdzie naprawdę już nie ma nurtu, a żeby się przemieszczać, to założyłem właśnie płetwy. Także zaraz pewnie wleci GF Baby, no ale jeszcze parę rzutów ostatnich GF1 zwykłą. Obawiam się, że to jest gniazdo tego orła, więc się od niego oddalę raczej. Co jest kolejnym dowodem, że tu naprawdę ludzi nie ma. A tu są z kolei te bagna, ale wyobrażałem sobie je inaczej. No nic, zobaczymy, czy coś tutaj pływa. Zakładamy GF Baby. Zobaczymy, czy kręcą się tu jakieś wzdręgi. Wygląda fajnie, ale woda jakaś taka dosyć brudna, więc nie wiem, o co chodzi. O, ale chyba tam była ryba. Jest. Jest ryba. Jest. Oj, to ładna wzdręga. <laughs> Dobra. Ale jaki potwór, zobaczcie, co tu się stało. Taka wzdręga i zobaczcie, co ją złapało w ogóle. Masakra. Spadaj.
Sceptycznie poszedłem do tego wędkowania, bo woda brudna, ale widzę, że tam wzdręgi chodzą cały czas. I wybaczcie naprawdę, że nie robię żadnych przebitek, ale nie mam takiej możliwości, żeby robić przebitki. Nie ma tutaj nawet gdzie wyjść na brzeg, żeby ustawić kamerę. Wszędzie są takie bagna i właśnie za to pokochałem chyba to miejsce, naprawdę. Nie spodziewałem się, że tu będą wzdręgi, ale są jednak. Widzę, jak cały czas chodzą w tych liliach. Coś pięknego. Jest. Mamy, ale to okonek. Skurczybyk okonek. No co to jest skurczybyk okonek? Na GF Baby. Mocno ubolewam nad tym w sumie, ale niestety nie jestem w stanie przenieść belly boata później samemu i przejść taki kawał drogi. Potrzebuję kierowcy. A akurat coś mu wyszło pilnego i nie mam nieograniczonej ilości czasu. Bardzo Was przepraszam oczywiście, sam jestem zły, no ale muszę jakoś do domu wrócić, więc pomału spadam i wracam. No i co, jestem troszeczkę rozczarowany, że muszę już wracać do domu, ale z drugiej strony bardzo pozytywnie zaskoczony, że były tutaj ryby. No i bardzo bym Wam chciał powiedzieć, że powtórzę ten wyjazd i że jeszcze tutaj będę mógł dłużej połowić i pokazać Wam, co tutaj pływa, ale męczące to było naprawdę. Bardzo ciężki wyjazd. Gdzieś tam omijając cały czas te drzewa belly boatem, no to nie było proste. Ale jeśli faktycznie ten film Wam się spodobał i zostawicie pod tym filmem 500 polubień, to ja jestem w stanie powtórzyć to dla Was i zrobię jeszcze raz spływ w tym miejscu, poświęcając dłużej i więcej czasu na bagnach i zagospodarowując sobie kierowcę, który poświęci mi też więcej czasu. A teraz dzięki, że dotrwaliście do końca, trzymajcie się, połamania kija i sayonara.